Uwaga! Cisza, cisza, uwaga.
Także tutaj patrz. O. Tu przeczytaj to.
Uwaga, za chwilę wchodzimy.
Jak mi się żebyś mnie kręciła. O, koledzy, uwaga, telewizja nadchodzi. Zaraz tu będą. Witamy Państwa. Bardzo nam miło, że możemy ekipę telewizyjną gościć w studio radiowym. Są Państwo uczestnikami nagrywania audycji Studio dwieście dwa. Radioamatorzy to wiedzą, że ta audycja nadawana jest w każdą pierwszą środę miesiąca w programie trzecim na całą Polskę. Może teraz y, przedstawię Państwu autorów i wykonawców tejże audycji. Proszę bardzo, oto oni. Y, pierwszy od lewej, bodajże Jan Kaczmarek. Jan Kaczmarek to był, tak? Za wcześnie z tym tuszem wyjechał. Przy fortepianie Włodzimierz Plaskota, nasz kierownik muzyczny, kompozytor.
Wstań, Włodziu, no wstań, no podnieś się, no.
Stoi z gitarą, na której zresztą nie umie grać Tadeusz Drozda.
Tak, ale ładna jest gitara, ładna, tak.
Tak. Na schodkach siedzą sekretarz redakcji, redaktor Jerzy Dębski i zaprzyjaźniona koleżanka z innej redakcji, ale współpracująca z nami Alicja Drygas. Ja natomiast, no, trudno mi się samemu przedstawiać, bo jestem skromnym człowiekiem, dlatego wynająłem za państwowe pieniądze specjalną prezenterkę. Może Kasiu zapowiem.
Andrzej Waligórski, kierownik redakcji.
Tak, i to właśnie jesteśmy my. To teraz y, tak od lewej polecimy i Jan Kaczmarek odśpiewa jeden ze swoich przebojów.
Samotnej pannie, którą mija, to szczęście jakim jest zamęście, mile w staropanieństwie sprzyja. Zerowy bilans szczęść i nieszczęść, mąż jej się nigdy nie upija, nie musi się przejmować teściem, nigdy też dzieci nie przewija i to w nieszczęściu jest jej szczęściem. Pero, pero, bilans musi wyjść na zero. Pero, pero, bilans musi wyjść na zero, koniecznie nie ma wyjścia. Stary kawaler w swoim szczęściu, jakim poniekąd jest celibat, czuje się z wiekiem coraz częściej, tak jak wyjęta z wody ryba.